Skodę Kodiaq prezentowałem Wam na tym kanale już kilka miesięcy temu, jednak była to topowa odmiana Laurin&Klement i domyślam się, że jeśli zastanawiacie się nad zakupem tego samochodu, to niekoniecznie bierzecie pod uwagę jego topową wersję wyposażenia. Dziś ponownie obok mnie Skoda Kodiaq, jednak w wersji wyposażenia Style, a więc coś bardziej prawdopodobnego, a pod maską pracuje silnik 1.5 TSI o mocy 150 koni mechanicznych z napędem na przednią oś, więc również prawdopodobnie coś rozsądniejszego. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests, a zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Dzięki. W tym materiale opowiem o Skodzie Kodiaq nieco bardziej skrótowo. Jeśli interesuje Cię pełny test tego modelu, odsyłam do mojego poprzedniego filmu. Link oczywiście w prawym górnym rogu i w opisie. A jeśli chodzi o nasz dzisiejszy egzemplarz, to różnice stylistyczne widać na dole samochodu. Zderzak sam sobie wygląda niemalże identycznie, jednak ten element nie jest polakierowany w kolorze nadwozia. Światła są podstawowe, nie są to reflektory matrycowe, które możemy zamówić w tej wersji. Jednak Kodiaq już w standardzie ma oświetlenie w pełni LEDowe, więc jak najbardziej mamy bardzo dobrą widoczność do przodu. Atrapa chłodnicy jest chromowaną obwódką, również paski centralnie mają chromowane wykończenie. Centralnie jest ukryty radar od systemów bezpieczeństwa, jest również przednia kamera do ułatwienia nam parkowania. Jeśli chodzi o bok, to tutaj zmiany są podobne. Również progi nie są w kolorze nadwozia, jest to szary mat, choć nadkola wyglądają dokładnie tak samo. Felgi w naszym egzemplarzu mają rozmiar 19 cali, jednak z tymi oponami wyglądają, jakby były znacznie mniejsze niż są naprawdę. A na nadkolu nie mamy oznaczenia Laurin&Klement jak w ostatnio prezentowanym Wam egzemplarzu.
Szyby wciąż mają chromowane wykończenie, mamy srebrne relingi dachowe, klamki w kolorze nadwozia, a jeśli zamówimy system bezkluczykowego dostępu, to również tylne klamki są wyposażone w tę funkcję i jest to nowość po faceliftingu. A jeśli chodzi o tył, to znów podobnie mamy nieco inny tylny zderzak, który jest po prostu czarny, matowy, nie ma tych chromowanych wykończeń jak w wariancie Laurin&Klement. Jeśli chodzi o bagażnik, to nasz dzisiejszy egzemplarz jest wersją pięcioosobową, a więc pojemność bagażnika wynosi 835 litrów, a nie 765 jak ostatnim razem. A sam bagażnik również jest troszeczkę inny. W naszym egzemplarzu nie mamy podwójnej podłogi, a więc mamy wyraźny próg załadunkowy. Nie ma również tych fajnych schowków zamykanych na bokach, są po prostu otwory na dodatkowe nasze rzeczy. Tutaj ten element również wygląda troszeczkę inaczej. W wersji siedmioosobowej mamy w tym miejscu podłokietniki i miękkie wykończenie. Tutaj jest po prostu teraz czarny, ciemny plastik i dodatkowa przestrzeń ładunkowa. System haczyków jest również troszeczkę inny, jednak dzięki temu możemy je przesuwać w dowolne miejsca, a więc rozwiązanie nieco wygodniejsze na co dzień. Po prawej stronie wciąż gniazdko 12 V. W naszym egzemplarzu również mamy automatyczny hak holowniczy. I ciekawostka, w wersji Laurin&Klement mamy oświetlenie LEDowe, a w wariancie Style jest to oświetlenie żarówkowe. Pod podłogą możemy mieć koło dojazdowe, jest również miejsce na cały zestaw do wymiany. Są również wciąż te przegródki, które prezentowałem Wam ostatnim razem, a także jeszcze od nowości jest siateczka bagażowa. I witam Was już we wnętrzu Skody Kodiaq Style, która ma naprawdę bogate wyposażenie opcjonalne, dzięki czemu auto wygląda niemalże identycznie jak prezentowana Wam wersja Laurin&Klement kilka miesięcy temu. Podobnie jak tam mamy białą tapicerkę, która świetnie prezentuje się z dwukolorową deską rozdzielczą, gdzie górna część jest w kolorze ciemnym, dolna w kolorze jasnym, następnie tunel środkowy znów dwukolorowy z czarnym wykończeniem. Na górze schowek w desce rozdzielczej ma ciekawe wykończenie, również topowy wyświetlacz z nawigacją, a za kierownicą wyświetlacz zamiast tradycyjnych zegarów, więc na pierwszy rzut oka te samochody wyglądają dokładnie tak samo i na dobrą sprawę jedyne, czego brakuje, to gdzieś oznaczenia Laurin&Klement.
Podobnie jak ostatnim razem mamy kierownicę dwuramienną, bez tego dodatkowego ramienia. Jest to kierownica niemalże identyczna jak w Octavii. Wybierak kierunku jazdy, niestety wciąż ten stary wybierak kierunku jazdy, nie mamy tego przełącznika, jaki możemy znaleźć m.in. w nowej generacji Skody Octavii. I warto zaznaczyć, że Skoda Kodiaq w tym momencie występuje tylko i wyłącznie ze skrzynią automatyczną. Centralnie dwustrefowa klimatyzacja, poniżej szybkie przyciski funkcyjne. W tunelu środkowym mamy natomiast kilka dodatkowych przycisków, jak przełącznik trybów jazdy, wyłącznik kontroli trakcji oraz hamulec ręczny i system Auto Hold. W tunelu środkowym mamy wysuwany schowek, który również się reguluje na wysokość. Bardzo fajne rozwiązanie. Centralnie mamy dwa miejsca na napoje, które są w takiej przegródce, którą czysto teoretycznie możemy sobie odwrócić, jeśli byśmy mieli potrzebę wykorzystać tę przestrzeń nieco bardziej lub całkowicie się tego pozbyć i mieć tutaj naprawdę duży schowek na różne rzeczy. Bardzo fajne rozwiązanie, super, że się to demontuje. Mamy tutaj również dedykowane miejsce na kluczyk, zaślepkę od gniazdka 12 V oraz jakieś dodatkowe miejsce na żetony czy bilet parkingowy. Jednak podobnie jak w innych Skodach mamy dedykowane miejsce na bilet parkingowy na przedniej szybie. Jest również ładowarka indukcyjna, gniazdko 12 V, dwa porty USB. Opcjonalnie możemy mieć dodatkowy port USB za lusterkiem. Bardzo fajne rozwiązanie, jeśli będziemy potrzebować podłączyć na przykład wideorejestrator. Jeśli chodzi o multimedia, kilka dodatkowych słów. Jest to system Columbus, który wymaga dopłaty. Mamy w tym systemie nawigację i tak dalej. Wszystkie podstawowe funkcje w każdej innej Skodzie. Niestety opiera się on o stare multimedia. Tak jak mówiłem wielokrotnie, te nowe wcale nie są lepsze, jednak jest to małe zawiedzenie, że wciąż mamy stary system multimedialny, pomimo że jest to całkowicie nowe auto. Jest bezprzewodowy Android Auto, jest bezprzewodowe Apple CarPlay i w odróżnieniu od egzemplarza, który testowałem dla Was kilka miesięcy temu, w tym egzemplarzu Android Auto się nie przerywa, nie rozłącza, wszystko jest w porządku, jednak jeśli słuchamy na przykład YouTube Music, to przesył danych jest troszeczkę spowolniony i czasem te utwory mogą się zacinać, nawet jeśli włączamy utwory, które mamy zapisane na telefonie, więc może być to uciążliwe podczas codziennego korzystania. Nasz egzemplarz jest wyposażony w bezkluczykowy dostęp, a więc przycisk mamy na kolumnie kierownicy. Sama kierownica reguluje się manualnie, jednak mamy bardzo szeroki zakres regulacji. Ilość miejsca na nogi? Ja nie mogę narzekać. Na wysokość również mieszczę się bez najmniejszego problemu. W naszym egzemplarzu dzisiejszym nie mamy panoramicznego dachu, a więc ilość miejsca jest troszeczkę większa na wysokość niż to było ostatnim razem. I całościowo ten samochód wypada wciąż naprawdę bardzo dobrze, pomimo że to nie jest flagowa wersja, wciąż może być bardzo dobrze wyposażona. W tym materiale nie będę już siadał w drugim rzędzie siedzeń i omawiał, jak to wypada. Odsyłam do mojego poprzedniego materiału, gdzie nie tylko mówiłem drugi rząd siedzeń, jednak był to egzemplarz siedmioosobowy, a więc również pokazałem trzeci rząd siedzeń. Jeśli interesują Cię te kwestie, odsyłam do mojego poprzedniego materiału, a teraz przejdźmy do danych technicznych.
Pod maską naszego egzemplarza pracuje podstawowy silnik 1.5 TSI o mocy 150 koni mechanicznych z napędem wyłącznie na przednią oś. Oczywiście automatyczna skrzynia biegów DSG, ponieważ manual nie jest już dostępny na rynku polskim. Jeśli chodzi o osiągi, czas do setki czysto teoretycznie 9,7 sekundy. Jeśli mamy wariant siedmioosobowy, czas jest gorszy o 1/10, a prędkość maksymalna wynosi około 204 km na godzinę, więc wynik wciąż jak najbardziej w porządku. A więc teraz sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza w praktyce. Start-stop już wyłączony. Wyłączmy kontrolę trakcji. Przełączmy się w tryb sportowy i sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Launch control. Bardzo mocno szarpie podczas jazdy. No nie jest to czas powalający. Przełączmy się już w tryb normalny, włączmy kontrolę trakcji. Jednak od tego samochodu nie powinniśmy oczekiwać w jakikolwiek sposób sportowych wrażeń zza kierownicy. Jest to auto rodzinne, jest to ogromny SUV, segment D, a pod maską zaledwie 1.5 TSI, więc to nie ma żadnego związku ze sportową jazdą. Jednak fakt, że ten samochód jest wyposażony w system Launch Control, to bardzo pozytywne zaskoczenie. Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy tym samochodem, to podobnie jak ostatnim razem, auto jest bardzo przyjemne do codziennego podróżowania, świetnie trzyma się drogi, niesamowicie precyzyjny układ kierowniczy i biorąc pod uwagę, że jest to naprawdę duży samochód, to auto świetnie trzyma się w zakrętach, niemalże wcale się nie wychyla, co nie jest tak oczywiste przy tak dużym samochodzie. Jeśli chodzi o sam silnik, to szczerze mówiąc brakuje mu nieco maksymalnego momentu obrotowego. Ten wynosi zaledwie 250 Nm i pomimo, że jest to czterocylindrowa jednostka, to auto niestety jest dość toporne. W tym samochodzie powinno być 190-200 koni mechanicznych, a nie zaledwie 150. Jednak jeśli to ma być samochód tylko i wyłącznie do jazdy w mieście, to po pierwsze jest to dużo lepsza opcja, jeśli chodzi o jego cenę, a po drugie również będzie dość niewielką ilość paliwa zużywał na co dzień, ponieważ jeżdżąc tym samochodem w mieście możemy oczekiwać średniego zużycia paliwa na poziomie około 6 litrów, więc wynik jak najbardziej w porządku. Jeśli będziemy jechać gdzieś w trasę bocznymi drogami do 90 km na godzinę, możemy spokojnie oczekiwać zużycia paliwa na poziomie około 4-5 litrów. Ok, rower na środku drogi, nietypowo.
Natomiast autostrada to nie jest samochód na autostradę, nie z tym silnikiem. To 2.0 TDI, które pokazywałem Wam ostatnim razem, jak najbardziej. Tutaj już niestety trzeba oczekiwać zużycia paliwa na poziomie 9 litrów, więc nie będzie to zbyt przyjemne dla naszego portfela. Jednak do miasta to auto będzie sprawdzać się naprawdę bardzo dobrze w kwestii oczywiście spalania, ponieważ nie jest to samochód stworzony do jazdy po mieście. Średnica zawracania na poziomie 12 metrów, więc nie wypada to zbyt dobrze. To nie jest auto premium, które jest wyposażone w tylną oś skrętną. Nie, tutaj jest klasycznie, więc niestety nie wypada to zbyt dobrze. Jednak całościowo jest to niesamowicie komfortowy samochód. Może być bardzo bogato wyposażony. Nasz egzemplarz posiada elektrycznie sterowane fotele, a ostatnio prezentowany Wam samochód miał również podgrzewane i wentylowane fotele i opcjonalnie również mogą być one wyposażone w masaż, więc długie trasy tym samochodem mogą być naprawdę bardzo komfortowe. Jednak w takiej specyfikacji jak nasza jest to samochód, który ma wręcz zbyt bogate wyposażenie dla przeciętnego użytkownika, ponieważ mamy tutaj naprawdę bardzo dużo. A jeśli chodzi o ceny, to ostatnim razem prezentując Wam wersję Laurin & Klement, czyli najdroższą, najbogatszą, to auto kosztowało około 190 tysięcy złotych, jeśli dobrze pamiętam. Dziś, ponad pół roku później, cena za taki egzemplarz, jak wtedy Wam prezentowałem, czyli 2.0 TDI z napędem na przednią oś, jest to już 206 tysięcy złotych, a więc spokojnie ponad 10 tysięcy ten samochód już podrożał. W takiej wersji, czyli Style z silnikiem 1.5 TSI o mocy 150 koni mechanicznych, cena bazowa to 164 200. Z dodatkami w takim egzemplarzu jak nasz jest to niemalże 200 tysięcy złotych. Jednak tak jak mówię, to auto ma naprawdę bardzo bogate wyposażenie, łącznie z Travel Assist, z tym lepszym radiem, dwutonową tapicerką i tak dalej, i tak dalej. To cena wzrasta. Jednak spokojnie możemy skonfigurować wciąż naprawdę dobrze wyposażony samochód za około 175 tysięcy złotych, więc już ta cena, biorąc pod uwagę nasze dzisiejsze czasy, nie wypada aż tak źle. Jest drogo, to nie jest już 100 tysięcy złotych jak 5 lat temu. To jest niemalże cena dwukrotnie wyższa. Jednak biorąc pod uwagę, co ten samochód oferuje, myślę, że nie wypada aż tak źle. Konkurencja potrafi być tańsza, jednak ten samochód jest bardzo dobrze wyposażony, świetnie się prowadzi, ergonomiczny na bardzo wysokim poziomie.
Więc myślę, że w takim wariancie warto się nad tym samochodem bardzo poważnie zastanowić, jeśli szukacie SUV-a tego segmentu, który będzie głównie jeździł w mieście i okolicy. Ponieważ jeśli w trasie, to dużo lepiej kupić dwulitrowego diesla, póki wciąż jest w ofercie. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze robisz, polubienia tego filmu i czekam na Twoją opinię na temat Skody Kodiaq w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki, cześć!